Dzisiejszy turniej z, z okazji Święta Niepodległości jest to turniej dla uczczenia tego święta. Turniej objął patronatem przewodniczący Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego pan Julian Osiecki. Ten turniej chcemy przekształcić w imprezę cykliczną, odbywającą się co roku, też w okolicach tego święta, z tym, że w przyszłości miałby charakter nie tylko indywidualny, ale chcemy nadać jej charakter mistrzostw województwa indywidualnych i drużynowych. No, mamy przedstawicieli z Morąga, Kętrzyna, Giżycka, Mrągowa, są mieszkańcy Olsztyna. Chcemy wyłonić komitet organizacyjny pod patronatem przewodniczącego Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Komitet organizacyjny zajmie się opracowaniem regulaminu i no, jakimiś normami organizacyjnymi przyszłych mistrzostw. Mamy nadzieję uzyskać na to akceptację Polskiego Związku Bilardowego. No, jak sądzę, mamy już akceptację władz województwa i myślę, że ta impreza przerodzi się w imprezę stałą, oby jak najdłużej.
Klub bilardowy w Mrągowie funkcjonuje już prawie pół roku. Proszę powiedzieć kilka słów, jak funkcjonuje się na co dzień?
czternastego lipca żeśmy zaczynali działalność, ale ta działalność jest dosyć żywa. Gościliśmy tutaj przedstawicieli drużyny Mistrza Polski Nosanu Kielce. Była bardzo przyjemna i taka na dobrym poziomie impreza. Wspólnie z klubem z Kętrzyna rozegraliśmy mecze sparingowe z, tą, z drużyną z Kielc. No, mieliśmy już kilka turniejów indywidualnych. W międzyczasie odbyło się chyba cztery turnieje dla dzieci i młodzieży. Lokal żyje, powiedziałbym, że się rozwija i do, dosyć prężnie, przybywa nam coraz więcej członków. No myślę, że jak tak dalej będzie, to za rok, dwa trzeba będzie myśleć o wybijaniu ścian <laughs> dalej.